Siedź. O, i to nie jest mała ryba, fajna ryba. Jak ja cię tu podbiorę. Witam serdecznie na kanale Primanki. No słuchajcie, dzisiaj to witam was z przepięknej, niedużej pstrągowej rzeczki. Rzeczka urokliwa. Generalnie tutaj wyniki miałem na podwyższonej wodzie. Wczoraj cały dzień lało. Cały dzień deszcz, śnieg z deszczem. Dlatego liczyłem, że woda podskoczy. No ale niestety zajechałem. Woda no taka normalna, nie za duża, czysta. Zobaczymy dalej, bo cały czas pada. W nocy nie padało, uspokoiło się, teraz cały czas pada. Być może chociaż troszeczkę ją kopnie, troszeczkę ją podmąci i coś się wtedy będzie działo. Ale tak jak mówiłem, postanowienie moje na ten rok, nie będę narzekał, że nie ma ryb, nie będę narzekał, że to i tamto, nie będę narzekał na wodę, na pogodę, tylko kij w rękę, idę, próbuję, a jak będzie, zobaczcie sami. No słuchajcie, ja właśnie w drodze nad niewielką, niewielką rzeczkę pstrągową. Byłem tutaj w zeszłym roku, fajnie połowiłem. Wczoraj popadało, to być może woda deczko do góry. No może coś z tego będzie. No i jestem nad rzeczką. Przepiękna rzeczka. No mogłaby być woda trochę większa. Myślałem, że po tych wczorajszych opadach coś podskoczy. No ale nie ma co narzekać, trzeba próbować. Może akurat coś się wydarzy. Bo tutaj na małej wodzie, no to jednak ryby pochowane. Praktycznie nie do, nie do ruszenia. Nie chcą nosa wytykać. No ale nie jest taka zupełnie mała, taka... No, zobaczymy. Jak się trochę rozwidni bardziej, to będę widział, bo na razie jest ciemno jeszcze. To tak dobrze nie widać. A jak się troszkę rozwidni, to, to wtedy zobaczę. Ale tak jak już mówiłem, w tym roku nie narzekam na wodę, nie narzekam na nic, nie narzekam, że, że ryby przeprądowane czy coś. Po prostu robię swoje i łowię. Moje postanowienie noworoczne. Tak jak to robiłem kiedyś. Trzeba łowić to, co jest. Nic innego i tak nie wymyślę i tak.
Trudna rzeka, bo tu jest wszędzie zakrzaczony teren. Wszędzie krzaczory. Nie jest łatwo. No i dlatego na małej wodzie nie jest łatwo podejść rybę, bo jednak hałasu się trochę robi, jak się podchodzi. No błoto jest, woda powinna być. No przecież tak pompowało wczoraj. Wczoraj to ten dzień, co na trociach byłem. Co wyjąłem tego samca. Calutki dzień padało, wszystko mokre do suszenia było. Och, przejście, ale taki trening mi się przyda, bo się przez zimę, tam gdzie się tak nie łowiło, zasiedziałem trochę. Na lód pogody nie było, na rzeki się nie chodziło, na ponton nie bardzo. Fakt faktem, że zawsze coś człowiek w ruchu jest, ale to nie ta kondycja. Dopiero na rzeczkach tak naprawdę się łapie tą prawidłową kondycję. No dobrze, że długiej wędki nie wziąłem, bo po tych krzakach to by się hu, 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 strasznie chodziło z długim kijem. Metr dziewięćdziesiąt osiem i tak jest optymalnie. Gumka gumką, ale na małej wodzie, jak one nie stoją na rynienkach, tylko pochowane, to być może musi coś je mocniej zwabić do tego, żeby wylazły i zaatakowały. Piękne miejsce. Ciekawe, czy coś tu się odezwie. Miejsce bankowe. No ale na razie cisza. Nic, ta woda ciutkę za mała jest. Ale pada teraz. Zobaczymy, czy to będzie mocno pada, czy słabo. Czy to się coś woda podniesie. Bo teraz ziemia napita, to woda idzie w oczach. Choćbym miał jakieś wyjście, to będę wiedział, że przynęta jest w porządku, że ryby w miarę aktywne. A na razie cisza. Ale leje, trzeba się zapiąć, wodery podciągnąć, bo człowiek zmoknie. Branie. W końcu pierwsze branie.
Ależ wyszedł i walnął. O, to już jest coś. To już jest coś, to już było wyjście chociaż. No to podam mu tantkę, zobaczymy, czy na tantę będzie chciał. Było. A ty, cwaniaczku. No to dobrze, to jesteś dalej i dalej chętny w miarę. Obrotówa, no zobaczymy, może się skusi, jak nie, nie będę nad nim stał, bo chciał, ale nie do końca. Ale pierwszy kontakt jest. No słuchajcie, z łąk już spływa mleczna woda. Normalnie mleko, bardzo dobrze. Mąci już tutaj, spójrzcie, jak mąci wodę. Mąci wodę i z każdym takim rowkiem woda będzie ciemniejsza. Może nie chodzi mi o to, żeby była taka jak tutaj, jak mleko, ale żeby była lekko walnięta. Wtedy te ryby być może będą chętniejsze. No tutaj na to miejsce to założę sobie woblerka. No i słuchajcie, tu już się robi zupełnie inna woda. Zupełnie inna woda. O, tam jaka rynienka piękna. Ale miejsce trudno dostępne. Siedź. O, i to nie jest mała ryba. Fajna ryba. Jak ja cię podbiorę. Jak ja cię tu podbiorę. Jak ja ją podbiorę. Dobrze, że mam ten długi podbierak, ale nie wiem, czy ja tu sięgnę w ogóle. Piękna ryba. Siedzi. Coś pięknego. Wiecie, co to jest? Słuchajcie. Niemożliwe. Jeszcze mi się zaczepiło za drzewo. Aż niemożliwe. Słuchajcie.
Wszystko splątane. Ale to nic. Słuchajcie, nieduża trotka. Ja przyjechałem na pstrągi, a tu nieduża trotka. Coś pięknego. Ja tu na pstrągi przyjechałem, a tu taka niespodzianka. Oddawaj, oddawaj. To cię wypuszczę. O. Spójrzcie na to. Nieduża to nieduża, ale trzecia w sezonie. Trzeci dzień na rybach, trzecia trotka w sezonie. No coś pięknego, coś nieprawdopodobnego wręcz. Piękna sprawa. Ale już jestem zadowolony. Nic się nie działo, jedno wyjście pstrążka. Wszedłem w takie lepsze miejsce i od razu trotka. Piękna sprawa. Oczywiście, oczywiście wracam do wody. Tu jest skarpa, ale gdzieś ją tutaj wrzucę. O, tutaj zszedłem, jest lepsze podejście. Poszła. Coś pięknego. Oj, no i słuchajcie, jestem już bardzo, bardzo zadowolony. Ja myślałem, że to pstrąg, a to nieduża trotka. Coś pięknego. Próbuję dalej, bo właśnie tutaj dopiero jest miejsce, gdzie woda się podmąciła troszeczkę i wiem, że te ryby mogą być chętniejsze. Oj, coś pięknego, ale po takiej, po takiej niespodziance teraz mogę sobie spokojnie z czystym sumieniem zjeść, bo już zgłodniałem, a nie chciałem jeść, bo mówię, no może akurat będzie coś chętnego i weźmie. Tu mi się wszystko splątało. No bo ciężkie, ciężkie podebranie było. Nie było jak dojść do tej ryby, za gałęzie pozaczepiałem. Tą plecionkę oczywiście zabieram ze sobą, nie można zostawiać takich rzeczy nad wodą. Ptaki się w to plączą, a poza tym no nad rzekami, nad jeziorami bałaganu się nie zostawia. A ja tak jak mówiłem, coś sobie przekąszę, bo mam coś pysznego. Żonka wczoraj zrobiła omlety. Także piękna sprawa. Śniadanko i łowię dalej. No, ja po śniadanku coś pięknego. Trotka wpadła niespodzianie. Ale rzucę tu jeszcze ze dwa razy, bo jak stała jedna, to jest taki większy dół z mętniejszą wodą. Jak stała jedna, to kto wie, czy tutaj jeszcze jakaś nie stoi. Nie no, za dobrze by było.
No teraz dla odmiany pada taki śnieg gruby, taki jakby mokry grad, coś takiego. No miało padać, miał padać śnieg. I ma iść na mróz. Ostatni dzień łowienia takiego na plusie. Ale miejscówka, ale nie da rady tu obłowić. Piękne miejsce. Większość miejsc jest nie do łowienia niestety, bo jest tyle nadwzwalanych drzew, coś nieprawdopodobnego. Większość jest po prostu niedostępna. A tam, gdzie da się rzucić, no to trzeba obowiązkowo rzucić. Śnieżek pada, patrzcie, jak pada śnieg zawsze biorą. No i złowiłem. Przed samym śniegiem tak naprawdę złowiłem. Tak jak od rana było no zupełnie jesiennie, tak teraz się zrobiło zimowo. Coraz bardziej biało, sypie. Piękny dzień nad wodą. Może jeszcze coś się wydarzy, no to nie koniec dnia jest. Jeszcze jest chwila łowienia. Popróbuję. No bo na razie to jedno wyjście, no i trotka. To i tak już, słuchajcie, krzywdy nie ma. Jestem bardzo zadowolony. A jest szansa, że coś jeszcze skubnie. No słuchajcie, zaczynałem wędkowanie, to było ciemno, szaro, buro i ponuro, padał deszcz. A teraz spójrzcie, bialutko, bialutko. No ale niestety już nic się nie dzieje, dlatego pomału będę kończył. No ale słuchajcie, trzeci wyjazd w tym roku na rzekę, trzecia trotka, no także coś pięknego, coś przepięknego. Jestem bardzo zadowolony. Statystyka no jest super, oby nie zapeszyć. Szkoda tylko no, że pstrągi się nie odzywały. Jeden tylko wyszedł, później jeszcze w tamte puknął i tyle.
No ale uznajmy to jako wyjazd trociowy, także jedna ryba na wyjazd to jest coś. Ja jestem zadowolony. No a na dzisiaj już będę kończył. Idą mrozy. Liczę na to, że przyłoży, że niedługo spotkamy się na lodzie i na krótkie wędeczki będzie można sobie pokiwać. Jak film się podobał, dajcie łapki w górę, subskrybujcie, komentujcie. Dzięki wielkie za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie.